Okej, cześć wszystkim. Tutaj Julian Crypto, Bitcoin 48 200, 9:17 czasu polskiego. Niektórzy traderzy przewidują ogromne wzrosty do 140 tysięcy. Analizują Bitcoina od strony technicznej, porównując obecny cykl do tego z roku 2019 i 2020, kiedy powstał ogromny dump cenowy po informacji covidowej. Inni sugerują spokojne zejście Bitcoina do poziomu około 36 tysięcy dolarów, czyli do wsparcia z listopada 2023. Jednakże historycznie bazują na cenie bitcoina, więc co do zasady przewidywanie przyszłej ceny na podstawie przeszłej wydaje się mało sensowne. Jakikolwiek dump cenowy musiałby się równać z choćby negatywną informacją, a teraz takich nie ma. ETF-y napędzają wykup bitcoinów z giełd, a tych na giełdach jest coraz mniej. Nic więc dziwnego, że cena bitcoina rośnie, gdy na giełdach brakuje towaru. A po następnym halvingu tego towaru będzie jeszcze mniej, ponieważ podaż bitcoinów spadnie po raz kolejny o połowę. Zatem być może już teraz traderzy starają się wycenić te emocje, które będą na rynku w momencie czwartego halvingu, kiedy to podobnie jak 10 stycznia, w momencie decyzji dotyczącej ETF-ów emocje były największe. Tak w momencie czwartego halvingu emocje również mogą być wysokie, dając pretekst dla świeżych inwestorów do kupienia bitcoina niezależnie od jego poziomu cenowego, a w związku z tym potencjalnie za wysoko, co mogłoby poprzedzać kilkunasto-, kilkudziesięcioprocentowe odreagowania po wcześniejszych kilkudziesięcioprocentowych wzrostach. Oczywiście długoterminowo Bitcoin i tak prawdopodobnie zrobi swoje, jednakże spekulacja na tego typu danych może być lukratywna. Tym bardziej, jeżeli w trakcie czwartego halvingu nagle wzrosną rezerwy bitcoinów na giełdach, czyli towar zostanie przekazany do potencjalnej sprzedaży, to będzie kolejny argument za tym, że cena bitcoina będzie mogła tąpnąć. Oczywiście będziemy to obserwować na bieżąco. A jaki poziom cenowy wtedy bitcoin będzie mieć? Mnie to konkretnie nie interesuje, bardziej obserwuję punkt czasowy, czyli okolice drugiej połowy kwietnia, moment tuż po halvingu, jako moment do zebrania potencjalnych wcześniejszych zysków. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, to jest kanał Julian Crypto i zaczynamy. A przez ostatnie materiały analizuję dla Was altcoiny i ich wzrosty. I to też będę robić na następnych, po to, żebyśmy nauczyli się odczytywać newsy, które mogą wybić ceny coinów o kilkanaście, kilkadziesiąt procent w kilka godzin. Tak jak w przypadku tokena MDX, który napisał, że miło nam zostać partnerem rozwiązania RAS firmy Foreverland i nie możemy się doczekać dalszej współpracy. Zaraz po tym tweecie cena tokena MDX wzrosła o 10,7%, co nie jest tak dużo w porównaniu do tego, o ile wzrósł Bitcoin. Ten wzrósł o ponad 8%.
W związku z tym pytanie, czy rzeczywiście ten tweet mógł spowodować lub może spowodować jeszcze większy wzrost tego tokena? Oczywiście dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Kolejny wystrzał miał projekt SPELL do dolara o ponad 35%. No i to było już w momencie, gdy Bitcoin osiągnął swoje lokalne szczyty na poziomie 48 tysięcy. Wtedy ten projekt SPELL miał ten pierwszy wystrzał. Tego samego dnia, 10 lutego, ale około 10 godzin wcześniej, napisali na Twitterze: jesteśmy podekscytowani możliwością dalszego przesuwania granic adopcji cross-chain razem z Layer Zero Labs. No i teraz zwróćmy uwagę na dysproporcję pomiędzy liczbą obserwujących projekt SPELL, to jest 121 tysięcy, a Layer Zero Labs ponad 600 tysięcy obserwujących. Więc dla takiego projektu, który nawiązuje współpracę z innym projektem, z dużo, dużo większą społecznością, to dla tego mniejszego projektu to rzeczywiście może być news byczy. Pytanie, czy rynek grał właśnie pod ten news, czy pod coś innego? Możecie napisać w komentarzach, jeżeli uważacie, że to było pod coś innego. I również napiszcie, jeżeli znajdziecie powód wzrostów tokena REQ, Request, ponieważ on wzrósł od 9 lutego o ponad 80%, a na chwilę obecną znajduje się na 50% wzroście. I jeżeli znajdziecie i skomentujecie powód wzrostów tego tokena, to również będzie nagroda. Tak jak w przypadku ostatniego materiału, który nagrywałem i zadałem Wam pytanie, co było wzrostem tokena BTT, czyli BitTorrent, który do Bitcoina ponad 40%. Rafa Glina odpowiedział, że jego zdaniem do pompy przyczyniła się informacja o listingu na giełdzie Bitci. To samo napisał Daniel K. Także Daniel K. podrzuć swój ID na MaxData App. Rafał Glina już podrzucił, bo zgodnie z obietnicą otrzymujecie dostęp do niepublicznych jeszcze funkcji na MaxData App, czyli alertów, tworzenia pro alertów z wielu różnych warunków, backtestowania tych alertów i proalertów oraz do botów handlowych, czyli automatycznego zakupu i sprzedaży, który może być również triggerowany za pomocą właśnie alertów i proalertów. Otrzymujecie do tego dostęp na przynajmniej tydzień i te osoby, które pod tym filmem skomentują, dlaczego wzrósł request od 9 lutego, co było tym zapalnikiem, najlepiej żebyście napisali, gdzie to źródło można znaleźć. To również otrzymacie dostęp na przynajmniej tydzień do najnowszych funkcji MaxData App, które nie są jeszcze publiczne, do których na chwilę obecną mają dostęp tylko użytkownicy z dostępem lifetime. Jakiś czas temu Daniel Latoniuk zapytał również o AMP. Zerknąłem, rzeczywiście AMP ma ciekawy price action, a to dlatego, ponieważ zwróćcie uwagę, od momentu, kiedy Bitcoin jest powyżej 40 tysięcy, a w zasadzie wcześniej też, token AMP Miał krótkie, bardzo szybkie, dynamiczne wystrzały rzędu 50-40% w zaledwie kilka godzin. I takie wystrzały pojawiają się dosłownie co kilka dni, co daje dużą pokusę, żeby pod takie wystrzały grać, rozgrywać. Innymi słowy, żeby ustawiać alerty na tych niskich poziomach na token AMP i w momencie, gdy do takich poziomów ten token dojdzie, podkupywać go, a następnie odsprzedawać na potencjalnym kolejnym wystrzale. Wolumen 24-godzinny to ponad 19 milionów dolarów, a na samej giełdzie Binance para do USDT to ponad 3 miliony dolarów. Zatem zgodnie z moim doświadczeniem i takim BHP spekulacji i obracania kapitałem na niskopłynnych coinach, maksymalny kapitał, który moim zdaniem można obstawiać pod takiego coina, to jest 1% wolumenu 24-godzinnego na danej giełdzie. Czyli innymi słowy, jeżeli na Binance ten wolumen był na poziomie ponad 3 milionów dolarów i byśmy starali się odkupić taki token właśnie na tej giełdzie, to maksymalny kapitał na pozycję w takiej sytuacji, maksymalny taki, który jesteśmy w stanie później bez problemu upłynnić, to jest około 30 tysięcy dolarów. Oczywiście to, pamiętajcie, to też nie są porady inwestycyjne, żebyście się tym nie sugerowali na przyszłość, ale takie jest po prostu moje doświadczenie. Jakiś czas temu rozmawialiśmy również o tokenach memicznych z sieci Avalanche i bardzo ładnie token COG od swojego poziomu wsparcia odbił się po raz kolejny i emocje ludzkie, rynek wypompował cenę tego tokena o ponad 80-90% w 4 dni w stosunku do dolara. Ja mówię emocje ludzkie z tego względu, że zaczynam się zastanawiać nad tym, czy spekulacja na coinach, które nie mają żadnej realnej użyteczności, czyli na memcoinach, czy taka spekulacja przypadkiem nie byłaby łatwiejsza i bezpieczniejsza niż jeżeli mówimy o spekulacji na coinach, które mają jakąś konkretną użyteczność, które też mogą być zhakowane, którym może coś nie wyjść w każdej chwili, które są zależne od powodzenia danego projektu, przedsięwzięcia. No a w przypadku tokenów memicznych tam mamy tylko token, a wraz z tym tokenem mamy również społeczność i emocje tej społeczności, które co do zasady jest dużo łatwiej przewidzieć, jeżeli nie mamy czynników jeszcze trzecich, jeszcze pozostałych, typu właśnie jak na przykład dany projekt sobie poradzi. Innymi słowy, przewidywanie tego, jak zareaguje większość w danym momencie. Co wy na ten temat sądzicie? Też napiszcie. No i Ethereum Name Service również miał piękne podbicie po ostatnim ogłoszeniu partnerstwa z GoDaddy i oczywiście powrót na wcześniejsze poziomy, a następnie z Z poziomów, na których wcześniej był dość mocno tradowany, ten token odbił o ponad 8%. No i pamiętajmy, że tutaj ten token faktycznie był tradowany i dodatkowo wystąpiła współpraca z GoDaddy, czyli długoterminowy potencjalny wzrost wartości takiego coina. Z drugiej jednak strony od 3 stycznia cena tego tokena podbiła o ponad 130% w stosunku do Bitcoina. Pytanie, czy na tym etapie pojawiła się taka zwiększona jego wartość i co ją spowodowało, też możecie napisać. I też jeżeli dacie konkretne i sensowne wytłumaczenie, to również będzie nagroda w postaci tygodnia Max Data App do niepublicznych jeszcze zamkniętych funkcjonalności. No i zastanawiam się również nad Arbitrum, o którym wspominałem jakiś czas temu. Zwróćcie uwagę, Bitcoin od sierpnia zyskał ponad 70%. W tym samym czasie token ARB utrzymuje się na tym samym poziomie w stosunku do ceny Bitcoina. I oczywiście musimy pamiętać o ogromnym unlocku tych tokenów w najbliższych 2 miesiącach, co stanowi ogromne zagrożenie dla ceny. Jednak według tych wielu analiz, które przeprowadziliśmy na MaxData App, token Arbitrum ma bardzo duży potencjał w stosunku do wyników finansowych, jak również w stosunku wielkości społeczności do jego market capu. Też napiszcie, co na ten temat sądzicie i jak macie zamiar lub nie to rozgrywać. No i na samym końcu nasz Bitcoin, dziadek, który pompuje do halvingu. Pytanie, czy do halvingu będzie cały czas pompował niezmiennie? Tego nie wykluczamy. Zwróćcie też uwagę na momenty, kiedy była większa presja zakupowa, czyli metryka OB schodziła na te niższe poziomy, poniżej 50. I dodam jeszcze, że ta metryka OB nie jest w żaden sposób wyliczana na podstawie ceny, co też można łatwo zauważyć, ponieważ gdy cena rosła, na przykład 9 lutego, nagle ta metryka potrafiła zbijać do bardzo, bardzo niskich poziomów, gdzie pojawiała się duża presja zakupowa. Podobnie gdy cena bitcoina wzrastała 10 lutego, również wszystkie wskaźniki oparte tylko i wyłącznie o cenę pokazywałyby wzrosty na danym wskaźniku, a z racji tego, że metryka OB to nie jest wskaźnik liczony na podstawie ceny, tylko to są dane w czasie rzeczywistym, no to zwróćcie uwagę, pokazywała wtedy dużą presję zakupową, no co w przeciągu już jednego dnia było dość dobrym sygnałem. Na chwilę obecną presja zakupowa, no i oczywiście będziemy obserwować również to, czy będą przelewane bitcoiny na giełdy. Jeżeli tak, to będzie dzwonił do Was telefon. A w dniu dzisiejszym koniecznie dołączcie do Telegrama, ponieważ o 12 będziemy robić livestream, na którym będziemy rozmawiać o spekulacji i praktycznym wykorzystaniu narzędzi do tego, żeby móc na tym rynku zdobywać regularną przewagę. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.